Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Złapaliście mnie właśnie podczas próby uruchomienia żuka. No za cholerę nie chce mi diabeł odpalić. Em, wydaje mi się, że problemem mogą być świece. Nie ma na e, nich iskry, one są w takim stanie dosyć średnim, więc zaraz lecę po cztery nowe świece. No i dalej będziemy próbować em, go odpalić. Mam samostart, mam akumulator naładowany na full, zresztą akumulator jest nowy, no i będziemy próbować odpalić żuczka. I z takich nowości na kanale, z planów przyszłościowych, bo będzie ich bardzo dużo, zaczynamy od tematu żuka. Żuk idzie na sprzedaż. No przykro mi. A dlaczego? Zaraz wam powiem. Niestety, jak widzicie, nie mam garażu. Garaż będzie budowany dopiero tutaj, gdzie stoi ułaz, ale tak czy inaczej nie będzie on na tyle duży, aby mógł pomieścić żuczynę. Miłość wymaga poświęceń, więc muszę żuka oddać komuś, kto ten garaż ma. No bo zobaczcie, stoi on tak tutaj pod chmurką i marnieje. Chcę go odpalić, chcę pojechać go całego ładnie umyć. I e, rusza akcja sprzedaż żuka. E, jest już parę osób się zgłosiło. Nie wiem, czy zrobię jakąś aukcję na Allegro i tak dalej. No, coś pomyślę. Tak czy inaczej, z nowinek kanałowych żuk idzie na sprzedaż, filmy będą kręcone z ułazem. Co dalej? Traktorek jednoosiowy z przyczepą, ma się dobrze, wszystko jest w porządku, wczoraj go odpalałem. Chodzi elegancko, nie, nie trzeba nim odśnieżać. Będziemy na wiosnę natomiast orać nim pole. No i projekt Dniepr. Sprawa lekko przycichła, ale lwia część z was mnie o to pyta. Kwasior, co z tym projektem Dniepr? Ja bardzo przepraszam, moja wina, wszystko to jest moja wina. Nie miałem garażu. Gdzieś tam tutaj w tym domku ten garaż zaczął powstawać. Docelowo będzie budowany z boku, ale dobra wiadomość jest taka, że abstrahując od wszystkich garaży świata, projekt Dniepr rusza już na wiosnę, jak troszeczkę odwilży i zrobi się nieco cieplej. Myślę, że w kwietniu będą już kolejne odcinki. A jak wygląda Dniepr? Chodźcie. Tak się prezentuje maszyna. Stoi dokładnie tam, gdzie zostawiłem ją na ostatnim odcinku. Tutaj pilarka spalinowa Ursus. Działa, wszystko z nią w porządku. Będą z nią kolejne odcinki. <laughs> Tak, wiem, prowadnica wciąż jest za długa. Słuchajcie, u mnie to naprawdę czas płynie wolniej i za wiele się tutaj nie zmienia. E, Suzuki D R-eczka odpalana była wczoraj, żeby nieco pochodziła, się rozgrzała w te zimowe dni, w te zimowe wieczory. Odcinki z D R-ką będą kręcone, podróże małe i duże, może jakieś nocki w lesie solo, to będziemy wszystko jeździć na D R C. Dniepr, jak mówiłem, rusza w kwietniu już, no nie mogę się doczekać. Tutaj jest kosz do Dniepra, e, za rowerem, ale generalnie wszystko jest dobrze. Spójrzcie, tutaj już zacząłem części do niego kupować. Mam koło, które będzie kołem zapasowym. Gdzieś tam na półkach są inne graty, śrubki i tak dalej, i tak dalej.
Także Dniepr. Do zobaczenia, Dnieprze. Kolejna seria, która wstrzela się na kanał, dotyczyć będzie broni czarnoprochowej. Czy to pistolety jedno-dwulufowe, czy też rewolwery takie, pepperboxy i inne cuda. Pojawią się również karabiny oraz strzelby. Zrobimy sobie testy, porównania, recenzje strzelania na strzelnicy, e, omawianie poszczególnych rodzajów broni, no i w ogóle rozkminimy sobie temat, czy tak archaiczny sprzęt nadaje się do obrony osobistej oraz do obrony miru domowego. Pojawi się również seria e, dotycząca przetrwania, dotycząca preppingu. Pierwszy odcinek to będzie Blackout Bag, torba na przetrwanie pod kątem odłączenia energii elektrycznej. Bo wtedy naprawdę może być nieciekawie, ale będą też inne filmy. Oczywiście recenzje przedmiotów, noży, kuchenek i tak dalej, rzeczy bushcraftowo-prepersowych. To wszystko również będzie na kanale. Będzie seria z budowy garażu, ponieważ mam taki ambitny plan, że skoro postawiłem obórkę dla zmory, no to przecież garaż też dam radę postawić. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Obora stoi póki co, więc wydaje mi się, że lekki fach w ręku i doświadczenie już mam. Kolejna sprawa, seria podróże, e, Yamaha, Chopperek, sto dwadzieścia pięć. Chciałbym pokazać Wam wszystkim, którym marzą się podróże motocyklowe, ale nie mają prawka na motocykl, em, myślą, żeby go zrobić, ale jeszcze nie wiedzą i tak dalej, jak można świetnie podróżować motocyklem sto dwadzieścia pięć. Motocyklem chopperem, od zawsze jakby mm, ta klasa motocykli mnie pociągała najbardziej, ten typ podróżowania, więc gruby stupięćdziesięciokilowy koleś na motorku sto dwadzieścia pięć ruszy w Polskę. Podróże małe i duże, są takie krótkie, są takie nieco dłuższe, ale jest też plan, aby objechać Polskę wzdłuż granic dookoła. Wszystko solo, wszystko z wami. Także cóż, takie plany są. Aha, plany też są na recenzję restauracji, knajpek, restauracji, chainów fast foodowych, jakieś nowe kanapki, jakieś nowe miejsca na mapach Polski, na mapach Trójmiasta, od tego zaczniemy. Mam już kilka knajpek, do których się odezwałem. E, zaproszenie zostało przyjęte, to znaczy może nie tyle zaproszenie, co wproszenie się moje do nich, ale powiedzieli spoko, Kwasior, wpadaj i będziemy raczyć się dobrym jadłem. Także recenzje knajpek, restauracji również się pojawią na kanale. Planuję też recenzję hoteli. Em, związane to będzie z moim podróżowaniem. Także planów dużo. Projekt Dniepr, podróże ułazem, podróże jakieś leśne, bushcraftowe, motocyklem czy też rowerem. Yamahą pojedziemy w Polskę, ułazem też coś poczarujemy. No i niestety w tym roku będziemy się żegnali z Żukiem.
A jak coś jeszcze mi wpadnie dzikiego do głowy, będę informował na bieżąco. Do zobaczenia. Aha, no przecież jeszcze dieta. Kwasior, bo rok temu to ty się tak zarzekałeś. Ja wiem, że się zarzekałem, ale mi nie wyszło. Trudno, nie wszystko wychodzi od razu, ale postanowienia noworoczne są. Są takie, żeby schudnąć, żeby zrzucić wagę i będę się tego trzymał. Może jakieś filmy z biegania, motywatorki, coś i tak dalej, chociaż <laughs> jak widać, to dobrym motywatorem to ja nie jestem. <laughs> Ale będę się starał, trzymajcie kciuki. <laughs> Do zobaczenia.